Greez wreszcie wyszedł na zewnątrz. Pomyślałam,
Jak wyszedł na zewnątrz? Stoi za tobą, dosłownie w kuchni.
Ażby się chciało nauczyć magii.
No ta gra tak mnie nakłania na Hogwarts Legacy po prostu, ale najpierw Cyberpunk, najpierw Cyberpunk. Merrin się teleportowała.
Nie jesteśmy już na Dathomirze.
Wow, Cal, jak doszedłeś do tego wniosku? O nie, jest ich trzech! Tak to będzie wyglądało w trzeciej grze, jak będzie boss. Oggdo Bogdo, potomstwo Oggdo Bogdo i potomstwo potomstwa Oggdo Bogdo. Siema E T. O, dzieci. Przepraszam, odruch.
Cal Kestis. Jeśli się poddasz, może oszczędzimy najmłodszych. Właśnie tak. Na kolana.
That's what she said. No, nowa stylowa.
Mam na sobie outfit, siedem koła. Ciało jak butelka, Coca-Cola.
Wiem, wiem, powtarzam żarty.
Czułem, że cię tu zobaczę.
O, cóż za wyjątkowa przenikliwość.
Tak, już ustaliliśmy, że Cal jest bardzo inteligentny. Moja moc podwoiła się od naszego ostatniego spotkania. Tym razem cutscenka cię nie uratuje. No, sprytnie, Cal, zakazana technika. A teraz Cal dostaje zawału. Swoją drogą to ciekawe, czy jak rzuci się w Kala po prostu jakiś przedmiot i on go złapie, to zaczyna nagle widzieć rzeczy z nim związane? Dobra, teraz użyjemy tego miecza jako helikopter i wrócimy do modliszki.
Wiem, dokąd go zabieram. Do fortecy.
Czekajcie, do fortecy?
Biorą tam Jedi.
To jest ostatnia lokalizacja w tej grze. Ten odcinek będzie trwał pięć minut.
Sprawa Rady Jedi i z woli mocy Calu Kestisie. Wstań, rycerzu Jedi.
O, widzę, szyba trochę brudna.
Niedobrze. Mają taką obronę, że zwykłe sztuczki nic nie dadzą.
Mogę pomóc.
Co masz na myśli?
Rytuał ukryje statek. Chyba.
Rytuał.
Ona się zna na tych sprawach.
Co? Hola, hola, zaczekajcie. Co trzeba będzie zrobić?
Złożyć ofiarę. Nada się jedna z twoich rąk.
Że co?
Nie spinaj się tak.
O, niewidzialny samolot jak Wonder Woman. A nie, czekajcie, to nie ta gra. Ale w sumie w Subnautica też bym pograł. A ciekawe, czy mogę popłynąć sobie gdzieś tam dalej. A nie, to jest dosłownie niewidzialna ściana. Całe szczęście, że mnie nie widzą. No siema.
Osłania się zbyt dobrze.
<laughs> O, typ się sam wysadził.
Jedi w stanie krytycznym.
What the f... Co to było? No dobra, to korzystając z tego długiego segmentu walki wyrażę swoją opinię o grze. Generalnie jest całkiem okej, Jedi Survivor jest oczywiście znacznie lepsze i brakowało mi na przykład tych wszystkich śmiesznych dialogów. Brakuje szybkiej podróży, bo wracanie się do statku z drugiego końca planety jest po prostu męczące i nudne. Oczywiście na minus zagadki z kulkami, ale szczerze myślałem, że było ich znacznie więcej, a tak naprawdę te zagadki nie były wcale tak złe, jak je zapamiętałem. Ale tak jak mówiłem, gra jest po prostu całkiem przyjemna. Nie jest wybitna, nie jest słaba, jest po prostu okej. Jakoś jak ja z nimi walczę, to nie giną od jednego dźgnięcia.
Hello there.
No, sprytnie miała high ground.
Superhero landing!
Co to było, Spinjitzu? Tym razem cię pokonam, tym razem to będzie faktycznie ostateczna walka.
Nie mogę się doczekać, aż podaruję Cere twoją głowę.
W sumie dobrze, że nie udało się za pierwszym razem, bo przynajmniej odcinek będzie dłuższy. Ej, bo patrzę na O B S-a i widzę, że mam tylko godzinę nagrania. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moja moc podwoiła się od naszego ostatniego spotkania. Co, ona flesze rzuca? Dobra, mam bardzo dużo H P, po prostu muszę teraz grać w najlepsze Jedi Fallen Order swojego życia.
Throwing flashbang.
No faktycznie, flesze rzuca. Trilla, moja moc podwoiła się od naszego ostatniego spotkania. Znowu, już mam czterokrotnie większą moc. Jak mnie wysnajpiła. Trilla, moja moc podwoiła się od naszego ostatniego spotkania.
Do it.
Darth Vader, o, ja nie mogę, kompletnie się nie spodziewałem, w ogóle nie wiedziałem, że tu będzie, ło. Dobra, czy taka udawana reakcja wystarczy?
Hello there.
Pomścij nas! Kal! Uciekaj!
<laughs>
Roztropniej byłoby się poddać.
Tak. Pewnie tak.
Dobra, Vader, one v one, szybko, potrzebuję piasku.
Hello there.
Dalej! B D, uważaj!
Całe szczęście nie ma ograniczonej liczby miejsc, do której ta winda może pojechać.
Tak, zhakujmy Dartha Vadera.
Oddaj holokron.
Nigdy ci go nie dam!
To się
Jakbyś nie mógł go mocą przyciągnąć, Vader. To jest dwustronny miecz, mógł go aktywować po prostu. Po pierwsze, to tylko dźgnięcie mieczem świetlnym, to już nic nie znaczy. Po drugie, B D, rzuć mi z tym. Świetny plan, Cal, ciśnienie wody na pewno nas nie zabije. Merrin!
Hey, you. You're finally awake.
No, miejmy nadzieję, że Imperium w międzyczasie nie przejrzało żadnych danych z tego holokronu i nie zrobili na przykład jakiegoś backupu.
Dokąd teraz?
Ej, koniec gry. Fun fact, mam godzinę dwadzieścia siedem i dwadzieścia sekund na nagraniu, więc dziękuję bardzo za oglądanie całej serii. Teraz przejdziemy do Cyberpunka. Dziękuję bardzo, do widzenia.